Ja pierdziu. Szybkie modyfikacje w czasie wyjazdu.
Nie, jest tuning.
Jak będziecie...
Ja pierdziu. Leo, a ty co mierzysz?
Ale celowała w ciebie.
Ja w lewo, w prawo, wie. Mamy wszystko, ubezpieczenia, wszystko jest.
Dobry.
Dobry.
Ona samochód zatrzymała samochód. No, a to stoi, żeby ją ominąć, nie?
Are you ready?
Mareczku, co to jest?
Nie wiesz, Witek?
W Polsce?
W oryginale?
Pokażemy. BMW E30, a dalej?
2 litra silnik.
MV.
M-Power, tak? E30 M-Power. Ślincie się. Ja pierdziu. I to jest wszystko w oryginale, tak? Jeśli chodzi o te body. No jest piękna po prostu.
Jeszcze maskę później podniesiemy silnik.
No. Jest prześliczna.
Tak sobie nie patrzę, nie widać.
Trochę też, ale na razie mam. Wszystko będę rozbudowywał.
Trochę bałaganu, ale to się wytnie. Tak jest.
Nie.
Jest piękna. Chłopie, jakbyś przyjechał tym na miasto wieczorem.
Niech pan maskę podniesie teraz.
Rzędowa szóstka. I co tu będzie jeszcze? Kompresor, tak?
Mhm.
Ile to będzie miało koni?
Normalnie dużo. Pojedzie na hamownię, to się zobaczy.
620, 652.
Te błotniki przypominają Lancia Delta.
Tak,
Dokładnie, nie?
Co to jest Lancia Delta?
Nie wiesz co to Audi Quattro, pamiętasz?
W Oławie byliśmy stała.
Jak?
Audi Quattro i Lancia Delta.
No tak.
To stała.
Cięły się. Cały czas się cięły prawie.
Stała w Oławie też, nie?
Na razie to nie ma co.
Ale jest piękna.
Chcesz zdjęcie, Witek, w środku?
Ty, no jest po prostu... Nie?
Kurwa, ale facet tutaj roboty, nie?
Co?
Ale roboty.
Ale jaka pasja.
No mega.
Wiesz, to jest pasja po prostu. To jest bajka. To jest prześliczny ten samochód. Jest przepiękny.
Dobra. Chodź, ja wam pokażę kompresor, nie.
To jeszcze kompresor. Egzemplarz, nie? Bym powiedział, że to takie kurwa kombinowane, a zobacz, jaki to jest but.
Że to jest fabryczne, nie? Patrz, to jest czarny jebany potwór.
No potwór.
Popatrz. Kuźwa.
I stoi sobie na światłach z jakimś,
Nie ma szans, no. Przecież jak tam wejdzie kompresor z 500 koni będzie.
wiesz, jakimś potworem i se kurwa.
Tak, a ten wydech taki, moje marzenie, wydech przed kołem.
Ale to Witek, marzenia trzeba spełniać.
Dlatego je robimy. Spełniajcie marzenia.
Trzy. Ciepło.
Kurwa, ale się mini, ja. A ty musisz to nagrywać. Nie dasz nic prywatnie pogadać z kolegami.
Oficjalnie weź, a później pogadamy.
Ładnie, ładnie.
Fajnie się mówi, nie? Jebany.
Fajny ma ten kolor.
Cygański tabor, nie? Jak? Jak?
Cygański jak nic, nie?
Cygański tabor, nie? Złoty jakbyś miał. No weź sobie, ja mam je.
No i ja mam ich też całą kupę.
Szybkie modyfikacje. Szybkie modyfikacje w czasie wyjazdu.
Nie, to jest tuning.
Jak będziecie przeszkadzać mechanikowi, to przyjdziecie. Nie no.
Witek, nie, nie, ja tego nie chcę, żebyś ty już
Dobra, dobra, dobra. Leo, a ty co mierzysz? <laughs>
Wyłącz to. Wyłącz. Wyłącz to.
Czemu?
Wyłącz.
A co tu się...
Dobra, ja już biorę.
Yamaha się popsuła?
Wyłącz. Dość dość.
No, 138. A tu zobaczymy, Mareczek.
Ja mam nic nieprzedłużonego.
Dawaj, przy serii zobaczymy, masz. Tam jest 138. A tu będzie... Masz? <laughs>
No. Teraz?
130.
Czyli 8 cm.
8 centymetrów, no.
To dużo.
Piotrek, 8 centymetrów jest.
Co?
Dłuższy, tamten, no.
Tamten? No tamten ma wahacz wywalony.
No, 8 centów, bo tu jest 130 na serii, nie?
A Leonidas jakiego ma?
Ty, a zobaczmy u Leonidasa.
On pewnie ma dłuższego.
No, on jest duży, to ma dłuższego, nie?
115.
No, czyli jednak krótkiego.
<laughs> 130.
No tak mniej więcej mam, nie?
Też 130.
A, Witek!
No.
Mam coś dla ciebie.
Co masz? Jejuś, poważnie?
Już pomyślałem o tobie.
Jezu, dziękuję ci.
Ona powinna pasować.
Jesteś boski.
Nie mam z dłuższym kablem niestety.
Mówiłem ci to już kiedyś? Spoko, ja sobie polutuję. 138. Lucek. Przypominamy wagi.
Co to za wtyczka?
Do Amora skrętu mojego.
Do świateł myślałem, że to jest.
Do Amora skrętu, bo ja mam na wsówki, bo nie mogłem dostać takiej wtyczki, wiesz? I zrobiłem takie wsóweczki, a Piotruś mi załatwił, widzisz, wtyczunię. Wiesz, jak on o mnie myśli?
Złoty chłopak. Zobacz, co zrobił mi z moim quadem.
Widzisz? No, popsuł go.
Zajebiście.
Patrz.
Ale tak w sumie nie wiem, czy tego nie przykleję z powrotem.
Tak, przymierzymy?
Kleimy?
No, przymierzmy. Piotrek, ale powiem ci, cieszę się, że o mnie myślisz. Nie spodziewałem się, że tak ciepło o mnie myślisz.
Nie, no widzisz, no ale taki dzień dobroci miałem.
Kurde, jestem, aż mi głupio po prostu.
Tak?
Jestem, powiem ci, tak miło zaskoczony.
Wzruszony jest.
Dzisiaj jest Dzień Kobiet, ja wiem.
To też było między innymi pomyślałem o tobie, tak, tak.
I to jest prezent dla mnie, tak? Dziękuję ci.
Właśnie tak.
Leo, już jest 14, od 11 mierzysz tego quada, słyszysz?
Ja mam samochód.
A czemu sprawdza? Nie ufasz mi, Mareczku?
A tak krzywo na mnie rano patrzały.
Ja na ciebie?
Więc nie wiem, sprawdzę.
O, ty, na wstecznym jedzie. O kurwa, ty, ja tak nie mam.
Idealnie jest kierownica.
Ta?
Dobra, zobaczymy za 40
A zakręciłeś...
Czyli co, jednak ten tył ma znaczenie.
km.
A zakręciłeś drążki? Dobra, czy jest idealnie?
Widziałeś, jakie są hamulce?
Ty, kosy!
Na pewno szanowny.
Ja takich nie mam.
No bo ty masz KTM-a. Kup salutkę, będziesz miał hamulce.
Ty, a z czego masz amor z tyłu?
Z tego.
Ty, jak za nie mówił, widziałeś? Kuźwa, KTM-a ma.
Gdy świt budzi drogę, ruszamy w nieznane. Przygoda w sercu, każdy zakręt nowy. Szybkość, adrenalina, hymn odważny.
Pod porannym słońcem mgły odsłaniają tajemnice. Silniki dudnią, wzywając do przygody bez granic. Z hapy maszyn mody i przebudowy otwierają nowe horyzonty. Quady wirują w rytm adrenaliny, gotowe do biegu. Każdy zakręt to wyzwanie, każdy kilometr historia. W sercach płonie pragnienie wolności, niezłomnej mocy.
Riders, wolność nas niesie, przyjaźń jak star, niezłomna i wieczna jak neon i trans. Walczymy razem, ATV Riders, to nasze życie, przygoda, ludzie i pasja. ATV Riders, niech echo niesie nas.
Przez bezkresne szlaki, przez leśne ostępy, każdy dźwięk silnika opowiada historię. W powietrzu kurz, echo naszych maszyn, adrenalina krzyczy, tu liczy się chwila.
Wolność w oczach, wiara w przyjaźń, razem przekraczamy granice swoje. Bez strachu, bez ograniczeń, ruszamy przed siebie, siła nasza niezłomna.
Zakręty życia, kurz unosi się w powietrzu, szybkość myje w rytmie serc pełnych ognia. Quady marzeń zmieniamy w każdy obrót kurs. Siłą wiatru to pasja i moc.
ATV Riders, wolność nas niesie, przyjaźń jak stal, niezłomna i wieczna jak Leonidas. Walczymy razem. ATV Riders, to nasze życie, przygoda, ludzie i pasja. ATV Riders, niech echo niesie nas. Pod gwiazdami nocą w rytmie naszych słów, maszyny i przygoda tworzą nowy świat. W sercach płonie ogień, co nigdy nie gaśnie. Wolni jak wiatr, to nasz wspólny los.
Ori, co ty w tej głowie masz? Siaka!
Dobry.
No dobra, dzień dobry.
Czemu ta tablica rejestracyjna jest tak ukryta?
Nie ma gdzie! <laughs> Naprawdę nie ma gdzie. Ja już tyle razy zgubiłem tą tablicę z tyłu. Prawo jazdy, dowód?
Myślałam, że pan nie ma tej tablicy.
Mamy wszystko. Ubezpieczenia, wszystko jest.
Dobry, to my wyjechali.
Dobry.
Tak?
Jak można zrobiła, to byśmy trochę wyjechali.
Nie, dopiero teraz będę jeździć, bo dopiero pracuję na miejscu, a tak to dojeżdżałam.
A skąd jesteście?
No, z Milicza, ale ja wcześniej pracowałam we Wrocławiu, więc ja dojeżdżałam do Wrocławia.
Dokument tego kierowcy, tego pojazdu, albo PESEL.
Dobra, sprawdzimy sobie uprawnienia.
PESEL.
Ja w ostatniej chwili zauważyłem, że policja stoi.
No właśnie widziałam. Znaczy nie wiem, który z panów... Nie, pan zielony prowadził.
To ty byłeś mieszany.
Tak?
No, a ja widziałeś, jak hamowałem?
Ale było elegancko, nie?
Nie zrobiłam zdjęcia.
Nie uciekaliśmy z kulturą.
Za mały pojazd wiecie?
To ja też mogę Idzie.
A nie idzie go zmierzyć? Idzie, nie?
Idzie, tylko dosyć dynamicznie.
Trzeba wycelować.
No tak.
Aha, czyli trzeba...
Powiem tak, nawet w tylną tablicę na odjeździe można, nie?
Triton. Najlepiej.
Tak?
Tak? Ale od tyłu laserówką możecie, właśnie, ja się chciałem, od tyłu możecie mierzyć laserówką?
Czyli nie jest za mały, jak to się mówi do mierzenia.
Tak.
Możecie, nie?
Oczywiście. Jeżeli ktoś nam się nie zatrzyma do kontroli, to normalnie
Tak.
Gonilibyście nas?
tak, aczkolwiek jeżeli nie dalibyśmy rady, no to na pewno
A pewnie byście uminęli.
Nie.
przyszłaby stosowna dokumentacja do domu, nie?
Mhm.
Aha. A to trzeba wtedy tablicę zasłonić, nie?
A jakie tu są te silniki?
250 i 300.
Ja tego nie słyszałem, no.
Dobra, dobra.
Pojemność, tak?
Tak.
Czy tak są zrobione, tak?
Wyjechali, ale tak też chciałem mówić, że jak
Proszę?
Nie, nie możemy tak mówić teraz, nie?
wyjedziemy, mówi, trzeba uważać gdzieś po miejscówach, bo mówi, cię
Dobra, ja nie ma kamery.
<laughs>
policja, nie? Bo to i policja, to aż się...
Znaczy tamten to jest Raptor 700, nie?
700?
A nie oznakowany tego na tym.
Proszę?
A ja patrzę, Gliciu leci, ja hamuję, <laughs> mówię, nie wierzę, nie?
Tak.
A ja mówię, gdzie radiowóz?
Pan licznika poproszę.
Już.
Chce pan wszystkich chce spisać?
34 969.
Dobra, tutaj dziękuję.
Dziękuję.
No to co mam dowód?
To jest Yamaszka, nie?
Tak.
Pan...
To jest mój tamten.
Tamten, dobra, super.
Możemy nawet licznik spisać.
No podejdziemy później, no.
Pewnie.
Mamy ciągnik rolniczy, nie?
Nie, mój nie.
A mamy 6 minut do rybki. <laughs>
No to
Byłaby droga rybka.
Na pana rejestrowany?
Tak, na mnie, no. Wszystko jest, nawet można, chyba nawet widzę troszkę kapusia w środku.
Ej, od Witek to był to, nie? On tu pokazuje, nie? Cały przebieg, nie?
Odo. Odo musi być.
O no to jest to, nie?
Gdzie masz? Odo. Tak. 21037. No. Mareczko, licznik jeszcze.
Podam tutaj, pan w porządku jest, to podam.
Terenie zabudowany nie będziesz świrował, no ciężko jest 40 czy tam ile, nie?
Co, o czym mówicie?
Poza tym, co można gdzieś tam pozwolić.
Pan jak ma rejestrowane?
Ten pojazd samochodowy inny.
Tu ciągnik rolniczy i dwa inne.
Tak.
Dwa inne, no pojazd, no to już tam tak rejestrują, no.
No tak rejestrują, nie?
To głupota jest, ale...
No bo generalnie wszystko zależy od tego, jak jest zarejestrowane, nie?
W ogóle jak z Niemiec też, bo jak to tam zależy skąd z zachodu, jak przyjdzie, oni też tam inaczej. W Niemczech dużo jest właśnie pojazd rolniczy.
To powinien być jako motor, nie? Przecież, kurde, a nie...
Czterokołowiec, nie?
No.
Tu mamy ciągnik rolniczy, a tu dwa samochodowe inne.
A no tak, ciągnik, no wiadomo.
<laughs>
Nie, czterokołowiec.
No właśnie. <laughs>
No, nikt nie ma kategorii A, to dlatego tak porejestrowane.
No tak,
Co nie?
Nie, to się wszyscy przenieśli teraz na drogę, bo tak wszyscy jeździli w
Nie, bo to się, no.
Masz tu posprawdzane?
lasach, tylko zaczął się robić problem.
No tylko
Ja tutaj
No to jest, tu jest, wyświetl.
licznik wezmę, nie? Już ci wrzucam pana. 21 037.
Jest fajnie, jest przygoda.
Nie, no ja kategorii mam tu...
A ile taka takiej zapierdzielasz?
O, Witek się wygadaj, wygadaj się teraz.
Ile kosztuje?
Dobra, to za dużo, to nie.
Ile kosztuje?
Nie, bo to jest...
No?
Od 12 można zacząć przygodę.
Prezent.
Aha.
Od 12 wzwyż.
No to tak jak motocykl.
No, ale tutaj oni mają to już.
Tak. Ale to wiesz, taka Suzuki 400, tak?
Ten jest tyle, co świeżo oklejony.
Czy Lucky Star 450, prawda? To już tak od 12 można zacząć przygodę i w terenie, i na szosie.
No bo motocykle też drogie, nie?
Tak.
Dlatego się pytam po prostu.
Tylko że czasy się skończyły już takie, że po lasach gdzieś wszędzie fotopułapki, wszystko i tak jest bez sensu, nie? To my już się przerzucili na drogę, tylko po prostu na las trzeba uważać, nie? A w lesie jest, mi się wydaje, więcej niebezpieczne, bo te fotopułapki wszystko dzwonią zaraz. Ten.
Tak?
No, na żwirownię człowiek gdzieś wjechał, pojeździł po żwirowni. Tylko najgorsze jest w tym wszystkim to, że tak pamiętasz, jak to na tym, na Gruszecce,
Nie pamiętam.
No to
no, my nie pamiętamy,
<laughs>
uprawnienia.
żeśmy jeździli po normalnie jak ludzie, przyjedzie ktoś inny, skopie pół lasu i później jest tak na nas.
Nie, taki jakiś rozgadany bardzo.
Na nas, no, na nas.
Znajdą.
Dobra, panowie, pouczamy o prawie do złożenia zażalenia do właściwego miejscowego prokuratora na sposób przeprowadzenia przyznać czynności w miejscu kontroli drogowej.
Nie ma problemu.
Życzę bezpiecznej podróży i smacznej ryb.
Mamy bezpiecznej pracy.
A my spokojnej służby.
Dzięki bardzo. Dziękujemy bardzo. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy.
Na razie.
Co mówiłeś, Leo?
Ja nie wierzę.
Ja chciałem ciąć, dobrze ten samochód jechał.
A, nie, ty życzeń nie złożyłeś.
Witek, co ty nie widziałeś jej?
No nie zdążyliśmy życzeń, ale bym przedziewali.
To musimy wracać. <laughs> Słyszysz?
Ja patrzę, ten leci, a ta stoi, mówię, co on robi, nie?
Dobrze było, ty.
Ja mówię...
Ja tak patrzę na telefon, ja Losi pokazuję przez tego pierdolonego jego ten, bo
Ale auto było z przodu,
Ale fuks, nie?
nie mogła wycelować,
wiesz.
Ale celowała w ciebie!
Ale ja się, wiesz, przechylałem, nie?
mówiła, że za mało robię.
Ja patrzę, mówię, ten...
Ja w lewo, w prawo, wiesz.
Mówię, nie widzi. Do zera ja hamuję.
<laughs>
Ja mówię, Boże, ten...
Ja pierdziu. Ty, my mamy dzisiaj... Słyszysz?
Ta żona puściła z domu.
No piękna jest, zobacz. Jeszcze ma gałę z tym samochodzikiem, wiesz.
Zobacz, czy otwarte.
No nie, no nie będę otwierał, wiesz. Mogę zajrzeć, ale patrz jaki stan.
Siadaj. Tu masz książkę jeszcze.
Nówka. No.
A zobacz tą jakość.
Ty zobacz, ty goglu...
Syrena naprawa.
On se szuka w książce.
Zobacz tą jakość tej szyby. Jak ona...
Ty zobacz tą tapicerkę, nie? W ogóle.
Co naprawa? No super jest, kurwa. Alcantara i skóra, wiesz.
Mega, nie?
Super jest. Ty, kluczyk wisi.
No mówię, siadaj.
No normalnie.
Do zera, <laughs> a ten leci, nie?
Ona samochód zatrzymała samochód, kurwa, wreszcie.
No, a to stoi, żeby ją ominąć, nie?
A co mam zrobić?
Ona zgłupiała ta kobitka. Kurwa, obiad stulecie.
No.
Mówi nie, mówi co za głąby, kurwa, nie jadę.
A bo nie będę im pisać, bo ona to debile jakieś, kurwa.
No, mówi tak nie będzie wiedział, o co chodzi.
Oni są odklejeni tam. Niech jadą. Co za...
No przecież nie machała, żeby zjechać.
No jak nie? Z daleka cię strzelała.
I czy ty samochód przede mną strzelała?
Tak.
Agata do mnie przez tego interkoma tak go chuja słychać tam. Ja mówię, połączę z tym, to bym ci... Tam tak słów, kurwa. Pierwszy wyjazd, ciepło, opie, już przypał.
Się ciesz, chłopie.
A gościu to ma Audi 400.
Co ty gadasz?
No 400.
Pierdolisz?
No.
Co go ściągnęli?
Nie mógł wyhamować, no. Ty nie widziałeś tego.
Ona go ściągnęła chyba, tak?
Ja pierdolę. Prawko by mu wzięli i chłopie, 9 dych by ci strzelił i masz prawko zabrane.
Policja.
Mhm.
A jeszcze policjantkę chciał rozjechać. <laughs>
Ale za ładne oczy Witka puścili.
Ja miałem gogle. <laughs>
Przez to było ładne.
Ja mogę dokumenty od tego pojazdu, tego kierowcy?
Ciągnika.
A czemu tablicy nie widać? Widziałeś? Mówiłem ci, że przez tą tablicę jest przypał.
No ale przecież ona tak nie widziała tej tablicy.
Przestań. No.
Moja tak ładnie widoczna. A jak mu
A to młodzi chyba jacyś, nie?
Ja
powiedziałem?
Policjanci.
zajechałem i mówię, a jest tablica, wiesz. Słuchaj, jakieś dla kolegów naszych, rozumiesz, kładowców jakieś rady?
Nie jeżdżą z nami i na pewno mają prawko zabrane.
Zblokować manetkę gazu. Nie, Witek pierwszy musi jeździć, bo on takich nie widzi, nie?
<laughs> I Witek pierwszy. On tam policjantki rozjeżdża.
W żółtej kamizelce fluost.
Ta stoi, zatrzymała auto, każe auto zjechać na bok, ten stoi, no co ona chce?
<laughs>
Dobrze, że się jeszcze nie wyzywał, że macie z drogi zejść.
Co ty babo chcesz ode mnie?
No ja nie wiem, co chcę. Ja myślałem, że ona tego pierwszego łapnęła.
Nie, spoko była.
Serio ci mówię.
Ja. Pierwszego, nie?
No poza tym wyszedł mi pieszy na drogę.
Chciałeś ominąć.
<laughs> Tak, chciałem ominąć, nie?
Jeszcze bo
Przebieraniec jeszcze do tego.
Tak.
trzeba powiedzieć, że wylazła na drogę, bo pasów nie było.
Właśnie. Na mimośrodzie.
I powiem ci, że dzisiaj mnie wkurwiła ten naciąg łańcucha i nie wiem, czy nie będę zbierał na nowy wahacz, nie?
Dobrze, nie pojeździł już.
Ty, coś takiego fajnego widziałem u mechanika, wiesz? Leo, ośkę mam. Oryginalną, słyszysz?
Kurwa, kto to wymyślił ten naciąg łańcucha w Śląsku?
No ale właśnie on dobry jest.
I co jest dobre, kurwa?
Dobry jest, jak jest jedna śruba.
Dobre było w Polarisie, kurwa.
Jak jest, ty masz jedną śrubę,
No.
No jedno, mam centrującą.
a on ma dwie.
Ale to też nie, no bo to jest, że to się robi tak, a jak masz na tym okrągłym, tak jak Raptor, wkładasz śrubokręt, naciągasz i tylko się przesuwa, jest taki
No wiem. No co
I nie ma
księżyc.
ty, weź to ustaw dobrze, będziesz miał dobrze.
prawa.
No nie, no dobrze to jest teraz, no ale takie kurwa ktoś takie...
A czemu ze suwmiarką właśnie nie mierzysz na gwincie, na jednym, na drugim, wiesz?
Ale to co ma gwint, to nie może być tak.
Zrobisz sobie... No jak?
To musisz mieć, ty zrobisz równo naciąg gwintu, a ośka może tak stać.
Naciąg, pyk, pyk, pyk. No dobra, masz dwie śruby.
A jak masz ten, tak jak Raptor ma, masz na tym księżycu, to nakręcisz i się naciąga i ośka stoi prosto.
Ja wiem. No to patrz, masz teraz ci wystaje z jednej strony tyle gwintu, z drugiej tyle. No to sobie centrujesz.
Gówno to jest i tyle. No to jest gówno.
Gówno.
Kup se ludzka.
Polarisie był.
Leo, ośkę mam, mimośród mam. Tak naprawdę, słyszysz?
Elektrody mam.
<laughs> Leo, tak naprawdę
Umiejętności mam, no się wyspawam. <laughs>
jeden wyspawałem, do dziś jeździ, tak?
Jeździ.
No.
Widziałeś, jak ładowarki jeżdżą, tak jak włączysz ten psichu, tak z tyłu będzie mi tak wystawać.
No, to łamane.
Leo, także wystarczyłby ci wahacz na dziś.
Tabliczkę kupię sobie, przy skręcie zachodzi 1,5 metra.
Słyszysz? Leo, tylko wahacz. Ośka mimośród jest.
Nie, bo ty
Słyszysz?
Elektrody są.
masz wszystko, ośkę masz krzywą, mimośród masz wyjął, łożyska masz spierdolone.
Ośkę mam idealną. Jeszcze jest piękna ocynkowana, rozumiesz? Nowo.
Srebrzanką wypizgane.
Jak cię jebnę zaraz, to zobaczysz.
To tych do pieca.
Z ocynku odbierałem przecież tam, gdzie Piotrek cynkuje. Piękna ośka, no nie jeździłem.
No i patrzę zarobić znowu na mnie, nie? Na biednym, kurwa.
Ostatnie pieniądze, nie?
No, jeszcze z Wielkopolski, kurwa, coś ci
I mało tego, tam jeszcze krzyżaki są, rozumiesz, do tarczy i do zębatki.
Gdzie w Wielkopolsce krzyżaki, tak?
Nie, na ośce.
Byłbyś człowiekiem, byś powiedział, ej, dam ci, kurwa.
Ej, u mnie leży.
U mnie leży, dam ci.
Leo, ty masz za dużo drogich tatuaży na sobie, żebym ja ci dał.
Przyjedź, weź.
<laughs> Słyszysz?
Mhm.
Jak mi usuniesz jedną dziarę, to ci dam. <laughs> Co ty na to? Co?
Mhm.
No, nie dam ci, dopóki nie zmienisz okleiny jednej części.
Mhm.
Czemu zmienić?
Bo ATV Riders nie ma na okleinie, kurwa.
Będzie się psuł.
I nie ma, będzie się psuł. Już się psuje.
Widziałeś rano.
Tak. Dziękuję, Mareczku.
Dobra, trzymajcie się panowie, na razie.
Nara!